Miejsce numer 1, które by mnie interesowało. Coś tam rośnie. Podejrzewam, że podgarycznik. Jest tu tych miejsc, dlatego się tu wybrałem, bo niejako podejrzewałem te miejsca o to. Tu coś rośnie. A nie myślałem nawet, że tu jakieś samochody jadą. Myślałem, że tu traktory jadą. No to już takie trochę trudniejsze miejsce i wygląda mi to na bagna. Ale proszę bardzo. Problemem tylko są jadące samochody. Ale proszę bardzo, glistnik rośnie i pełno pokrzywy, którą zapylają bąki. Mam nadzieję, że to widać. Przytulia chyba. Ciekawe, czy czepna. Takie już wioskowe klimaty. Tu już chyba rośnie o, już widać, co rośnie. Glistniku dużo. I tu tego rośnie dużo, masa. Tam jest jakiś może ściek. I masa tego tutaj rośnie. Ale i masa zwierząt. Ale jest co zbierać.